Wbiłem rano o siódmej i wbiłem sobie te trzy rzeczy. Na początku punkt dajmy do kruka. Oczywiście do kruka.
Siemano, to jest to Brawl. Wbił Megaboxa, bo wyszły misje wczoraj.
Dwa. Dziś.
To dzisiaj. Xbox. Niestety nic nie ma.
Teraz jest kluczowy moment. Może coś być, ale się nie założę ucząć. Ja nie mogę, no.
Nic nie będzie. Przynajmniej masz do kruka.
Dobra, to sobie dajmy do Gale'a na początku ulepszyć.
To było to. A może to najwyższą moc? To chyba dobrze.
No ale mam tyle tych punktów, że... Ho, ho, ho.
Kruka ulepsz.
Dobra. Pyk.
Piąta moc.
Dobra, kruka, piąta moc. Ile ma teraz życia?
Tu się pokazuje i tu dwa tysiące osiemset.
A ile zadaje?
Punkty życia. To nie wiem.
Dobrze.
Co to się...
To będziemy kończyć odcinek fajnym humorem, bo jesteśmy teraz na wakacjach. Pewnie wy macie szkołę, macie nie farta, my mamy wakacje. Trzymajcie się, pa!
Pa, pa.